Cześć, to Witek z Horror Ziom. Oczywiście jest ze mną też Mauryk. Jesteśmy w lesie, tutaj nie trzeba nosić maseczki, ale oczywiście w razie potrzeby maseczka jest. Mauryk też ma maseczkę, taką trochę jak Hannibal Lecter, który nosił maseczkę, zanim się to stało modne. Ale do rzeczy. Jako że jesteśmy już tutaj w pięknym lesie bielańskim, w tych urokliwych okolicznościach przyrody, chciałem powiedzieć parę słów na temat książki Guya N. Smitha pod tytułem Las. Ale wpierw powiem, kim w ogóle jest Guy N. Smith. Brytyjski pisarz grozy i horroru. Zadebiutował w latach 70. pisząc sagę o zmutowanych krabach. Trochę się wzorował na szczękach i napisał jeszcze kilka takich animal horrorów, na przykład o szczurach czy o jakichś zmutowanych wężach. Można powiedzieć, że te jego powieści są takie trochę badziewne, tandetne, ale mają swój urok i naprawdę przyciągają rzesze fanów. Bardzo popularny pisarz na początku lat 90. w Polsce. Jeżeli chodzi o samą książkę, to co mogę o niej powiedzieć? Jest las, owiany złą sławą i jeżeli nadciąga tam mgła, to ktoś, kto wejdzie do tego lasu, to już z niego nie wraca. Mamy zgwałconą dziewczynę, która naga ucieka w środku nocy do tego lasu, właśnie gdy nadeszła mgła. Ucieka przed swoją oprawcą. Ale to tyle, jeżeli chodzi o spoilery. Reszta musicie przeczytać sami. Komu w ogóle mogę polecić tą książkę? Jest dość duża doza makabry, ale raczej nie polecałbym tej książki fanom slasherów czy horroru ekstremalnego. Raczej ktoś, kto lubi tajemnice, właśnie owiane złą sławą miejsce, różne jakieś dziwne stwory, które grasują w tymże miejscu. To jest właśnie dla niego lub niej. Jeżeli chodzi o plusy, to styl pisania na pewno. Poczyta się to szybko, łatwo i przyjemnie. Jeżeli chodzi o minusy, no nie jest to powieść wybitna. Taka do przeczytania wieczorkiem, nawet, bo ma niecałe 200 stron, pisane dużym drukiem.
Co mogę jeszcze powiedzieć na temat tej książki? Takie 6, może nawet 7 na 10. Bo rzeczywiście nie jest to może jakaś powieść wybitna, ale też nie jest jakaś beznadziejna. Trochę taka tandetna, ale jednak, tak jak mówiłem wcześniej, ma swój urok. I co mogę powiedzieć na koniec? Trzymajcie się zdrowo. Jeżeli podobał Wam się filmik, to dajcie łapkę w górę, skomentujcie, może czytaliście, dajcie znać, co myślicie i subskrybujcie. Dzięki, hej!